Do Adolfów to nie jest lekka lektura i nie mam tu na myśli objętości tomików, ale ich zawartość. Jednym z głównych bohaterów jest Toge. Kiedy go poznajemy, jest on dziennikarzem przyglądającym się dość specyficznej olimpiadzie w Berlinie. Jest on byłym sportowcem, który nadal ma świetną kondycję. W Berlinie mieszka jego młodszy brat, który chce się z nim spotkać, jednak Toge spóźnia się na to spotkanie, zajęty przedłużającymi się zawodami sportowymi. I idzie on na spotkanie brata 2 godziny później. Okazuje się, że brat nie żyje, wypadł z okna. Przyjeżdża policja, zabiera ciało, którego później nigdzie nie ma, a do tego w jego mieszkaniu mieszka już inna rodzina, podobno od zawsze. Toge nie chce tego tak zostawić i szuka mordercy brata. W trakcie poszukiwań narazi się wielu ludziom, w tym gestapo. Manga opowiada też o życiu i wyborach trzech Adolfów. Jednym z nich jest Adolf Kaufmann, pół Japończyk, pół Niemiec, który ma matkę Japonkę, a ojca nazistę. Mały Adolf przyjaźni się z innym Adolfem o nazwisku Kamil, który jest Żydem. Chłopcy są przyjaciółmi, a syn piekarza nieraz pomaga młodszemu Kaufmanowi, kiedy dokuczają mu inne dzieci. Mamy też trzeciego Adolfa, czyli Hitlera, który jest zobrazowany jako szalony i nieprzewidywalny człowiek. Na początku młody Kaufmann przez swoją przyjaźń z synem piekarza lubi i broni Żydów, ale w wyniku pewnych okoliczności zostaje wysłany do szkoły do Niemiec. Tam niestety powoli zmienia się w nazistę. Losy wszystkich bohaterów są mocno ze sobą związane oraz w tle ciągle przewijają się pewne dokumenty, które mogą zaważyć o losach wojny. Manga jest o tyle ciekawa, że pokazuje wojnę z perspektywy japońskiej, którą znamy mniej. Japonia mimo bycia w państwach osi na swym terenie nie traktowała Żydów źle. Oczywiście intencje nie były do końca bezinteresowne, ale w sumie Żydzi nie byli w Japonii prześladowani. Klimat mangi jest dość mroczny. Jak pierwszy tom bardziej koncentruje się na śledztwie związanym z dokumentami i śmiercią brata Toge i nie jest jeszcze tak mocno przytłaczający, tak drugi tom jest po prostu już smutny. Część mangi dzieje się już nawet po II wojnie światowej, ale nadal część bohaterów nie może zaznać spokoju. Styl graficzny jest typowy dla Tezuki, czyli w mojej opinii te rysunki nie są zbyt ładne. Co ciekawe, widoki, samoloty wyglądają naprawdę nieźle. Natomiast postacie dość często wyglądają dość groteskowo, pewnie aby podkreślić ich charakter, ale przez to odczuwa się pewien dysonans. Kreska wygląda zabawnie, a treść poważna. Tak samo jak do podkreślenia czegoś kończyny są wydłużane, gdy postać na przykład wskazuje kogoś oskarżycielsko. Osobiście trochę śmieszy mnie postać Toge, który jest tak przystojny, że wszystkie kobiety się w nim od razu zakochują, oraz jego nadludzka wytrzymałość. Tak samo jak szczęście lub nieszczęście częstego oczywiście przypadkowego spotykania się postaci. No i postacie kobiet, których rola w wydarzeniach jest marginalna i zredukowana. Manga ta nie może być traktowana jako źródło wiedzy historycznej, bo część faktów jest zmieniona i dostosowana do fabuły. Jednak większość takich nieścisłości jest zaznaczona i opisana tak, jak było to naprawdę. Jeśli chodzi o wydanie, to manga została wydana w dwóch bardzo grubych tomach, jest szyta. Papier jest żółty, ale to nie przeszkadza, a wręcz pasuje. Chociaż ja najbardziej lubię japoński szary papier w mangach.
Jeśli chodzi o wagę, to są znacznie lżejsze niż wyglądają i całość jest w sumie leciutka. Okładki są nijakie, to znaczy jedna jest czarna, a druga brązowa. Natomiast grzbiety są specyficzne. Jedna z nich jest wręcz odstręczająca i dziwnie wygląda na półce, bo jest na niej swastyka. Czy polecam? W sumie tak, bo jest to bardzo dobra manga i na pewnym etapie przestaje się widzieć te specyficzne rysunki, tym bardziej, że im dalej, tym mniej groteskowych postaci. Natomiast to nie jest na pewno pozycja dla młodszych czytelników. Co do moich odczuć, nie wiem, czy tylko ja tak mam, ale podobnie czułam się po przeczytaniu Monstera. Obie mangi są świetne, ale wiem, że drugi raz nie chcę tego czytać, bo są zbyt mroczne, a tego zła mamy dość na żywo. Do Adolfów, podobnie jak inne dzieła pokazujące okropieństwa wojny, powinni czytać ci, którzy są u władzy i ci, którym wydaje się, że wojna jest romantyczna i opowiadają, jakie to piękne, jak dzieci umierają za ojczyznę. Nie, to nie jest piękne, tylko cholernie smutne. Tak więc polecam, bo mimo pewnych niedociągnięć, uproszczeń i szczęśliwych lub nie zbiegów okoliczności, manga jest naprawdę dobra i zapadająca w pamięć. A wy znacie tą mangę? Czytaliście ją? Co o niej sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki, cześć!